Idę sobie na spacer z pieskiem. Jednym i drugim. No i nagle mój piesek coś wącha. Więc sprawdzam z daleka, co to było. No i widać coś czarnego, dużego, nie? Podchodzę. Patrzę. A to normalnie takie cudo. To już mrówki sobie go wybrały za cel. Więc myślę, że to już agonia. Albo już koniec. Ale zobaczcie, jakie to jest duże. To jest wskazujący. To jest kciuk. Duża, co? Jeszcze ma taki róg. Ja pierdzielę. Kawał zwierza. Nie wiem, czy to jeszcze żyje. Ale to raczej nie, te mrówki już się zajęły nim. Ale kolory ma niesamowite. Tego tak nie widać. Teraz tego tak nie będzie widać. Ale świetnie to widać na przykład. Właśnie może pod kątem. Tak jakby on był czymś zalakierowany. Coś mniej więcej w ten deseń. Nie wiem, jak się nazywa ten żuczek, ale jest świetny. Spróbuję go dotknąć. Oczywiście nie ręką, ale mam takie specjalne narzędzie. O, na przykład to. Żyje! On jednak żyje. Ciekawe, czy lata. Podejrzewam, że jak on się wzniesie do góry, to jak helikopter. Kurde, chyba uratowałem mu życie. Coś tak czuję. Wysprzątam te mrówki z niego. Dawaj dalej, lecisz. Podejrzewam, że jak on frunie do góry, to będzie taki jak... No, niektóre są takie duże. Słychać jak helikoptery. Idzie sobie. Bo on domniemam, że lata. Kawał skurczybyka. To jeszcze wyobraź sobie, jak on rozłoży skrzydła, nie? Co się z nim dzieje.
Wydaje mi się, czy ten róg był wcześniej rozłączony, a teraz jest złączony. Wiecie, o co chodzi? No idź, bo cię kurwa zjedzą. Ale jest ciężki. Tak prezentuje się z drugiej mańki. Oczywiście go tak nie zostawię, ale ma potężne nogi. Jest ogromny. Zobaczcie mrówki przy nich. Kilka mrówek składa się na jego jedną nogę. Już cię podnoszę. Masz jeszcze siłę. Wstawaj. A i upadł. Ale trochę się pobudził. Trochę go pobudziłem do działania. Bo już nie wiem, czy go nie wezmę gdzieś indziej po prostu, bo go tutaj po prostu zeżrą. On sobie urządził chyba drzemkę, ale jego to po prostu zjedzą, jak go stąd nie wezmę. Tak czuję. Co tam, Pysiu? Dobre, ale ci się oczy świecą. No, twardy ma ten dziób. O, walczy nim. O, walczy. Walczy ze mną. Idź gdzieś daleko. Dobra, wrzuciłem go tam daleko. Myślałem, że poleci, ale nie poleciał. Idę, zobaczymy dalej jakieś przygody na tym spacerze, nie, Krysia? Okej.